Cześć, tu Kinga i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z book haulem, który głównie składa się z książek, które dostałam na święta. Aczkolwiek od nowego roku zdążyłam już parę nowych kupić, ale to pokazywałam Wam w poprzednim vlogu, więc nie będę się o nich za bardzo rozwodzić. Nie policzyłam ich, ponieważ wolałam zostać w błogiej nieświadomości. Natomiast większość z nich, może nie większość, ale część z nich już przeczytałam, albo jeszcze w zeszłym roku, albo już w tym. I w sumie tyle słowem wstępu, więc przejdźmy do tych książek. Pierwsza książka, którą kupiłam od ostatniego haulu, to Węgry na nowo. Jak Viktor Orban zaprogramował narodową tożsamość od Dominika Heja. O tej książce już mówiłam strasznie dużo. Pojawiła się w moim podsumowaniu rocznym na liście najgorszych <laughs> książek niestety, a myślałam, że mi się jednak spodoba. I co jest zabawne, kiedy opowiadałam o tej książce w tym podsumowaniu, w pewnym momencie mi po prostu spadła i musiała zahaczyć rogiem o inne książki, o róg innej książki, bo tutaj zrobiło się takie rozdarcie. I szczerze, to mnie strasznie śmieszy. To po prostu idealnie ilustruje mój stosunek do tej <laughs> książki. Jeżeli chcecie usłyszeć więcej o tej książce, to odsyłam Was do mojego podsumowania roku, w którym pojawi się właściwie kilka z tych książek, tak mi się wydaje. Natomiast no, ta niestety również się tam znalazła i nie mam ochoty o niej mówić ani słowa więcej. Kolejna książka to z kolei prezent mikołajkowo-świąteczny od Alicji, która już się pojawiła na tym kanale, to moja psiapsi ze studiów i bierze także udział w moim projekcie Czytam ulubione książki moich przyjaciół. W tym sensie, że ona dała mi książki do czytania, a ja je czytam. Alicja jest też głównym źródłem mojego zaopatrzenia w książki i ostatnio również się do tego przyczyniła, podarowując mi 1000 okrętów od Natalie Haynes. Ta książka to retelling Iliady, tylko z perspektywy kobiet, które w niej uczestniczyły i które były jej ofiarami. Brzmi jak coś, co strasznie mi się podoba, bo kocham pieśń o Achillesie i Kirke od Madeline Miller, więc wydaje mi się, że to powinno mieć podobne motywy, podobny może styl i sądzę, że strasznie mi się spodoba. I powinnam to już przeczytać. To była jedna z moich wyczekiwanych premier 2022 roku i jesteśmy w roku 2023 i oczywiście, że nadal tego nie przeczytałam. Ale byłam crazy busy, więc nie będę się jakoś szczególnie za to biczować, ale jako że tę książkę mam, to muszę ją przeczytać przed końcem roku. I do tej książki dostałam również zakładkę, która jest śliczna i taka materiałowa i ma koraliki. Także mam książkę, mam zakładkę, zostało nic, tylko czytać. Teraz przejdziemy do książek, które dostałam już w Wigilię. I pierwszą z nich są Listy do młodego poety od Rainer Maria Rilkego.
Czyli zbiór listów, tak jak tytuł mówi, od Rilkego do pewnego poety, który poprosił go o radę co do tego, jak pisać wiersze lepiej. W tych listach Rilke pokazywał temu poecie, jak wsłuchiwać się w naturę, w samego siebie i jak wyciągać z życia to, co najpiękniejsze, żeby przekładać to na sztukę. I to, co jest naprawdę niesamowite w tych listach, to to, że bardzo wiele można się z nich nauczyć, pomimo tego, że były pisane w zupełnie innej rzeczywistości niż ta, w której my żyjemy. Kiedyś już ten zbiór przeczytałam, natomiast chciałabym do niego wrócić, pozaznaczać najpiękniejsze fragmenty, te, które mnie najbardziej uderzyły i wyciągnąć z tego najwięcej, jak tylko mogę. Dlatego poprosiłam o tę książkę na święta. Następne dwie książki to będą klasyki i pierwszy z nich już przeczytałam. I jest to Duma i Uprzedzenie od Jane Austen. Nie miałam kopii fizycznej, a stwierdziłam, że bardzo chcę, bo bardzo podobała mi się ta książka. Również pojawiła się w moim podsumowaniu 2022 roku i stwierdziłam, że będę chciała wracać do tej historii, bo niesamowicie się w nią wciągnęłam. Przeczytałam ją praktycznie w jeden dzień, słuchając audiobooka przez 10 bitych godzin, grając w jakieś gierki karciane, więc naprawdę musiałam się wciągnąć i to była dla mnie bardzo ciekawa, bardzo przyjemna historia, w której pokochałam bohaterów. Podobają mi się książki z tej serii wydawniczej, więc prawdopodobnie w kolejnych haulach znajdziecie więcej książek z tej serii, więcej klasyków. Dlatego się nie zdziwcie. Na razie do mojej kolekcji doszły Duma i Uprzedzenie, a także, o matko, jakie to ciężkie, Dziwne losy Jane Eyre od Charlotte Brontë. Nie potrafię uwierzyć, że do tej pory nie przeczytałam tej książki. To klasyk, który jest polecany na początek. Dla wielu jest to ulubieniec, ale do tej pory go nie przeczytałam. Prawdopodobnie odstraszała mnie długość, bo jednak jest to z dobre 800 stron zapewne. Przesadziłam, 560. Natomiast nadal jest to sporo i przez to, że ta książka kojarzy mi się z jesienią, to chcę ją przeczytać na jesieni, jakoś w październiku bądź listopadzie, a wtedy zazwyczaj absolutnie nie mam czasu, zwłaszcza na grubsze książki. Dlatego muszę się po prostu zebrać i po prostu to przeczytać. A teraz to wydanie będzie na mnie karcąco patrzeć, więc będę czuła potrzebę przeczytania tego i bardzo dobrze, bo kiedyś trzeba. Od typowych klasyków przechodzę do książki, która może być uważana za współczesny klasyk. Jest to Tajemna historia od Donny Tartt w angielskim wydaniu na 30. rocznicę publikacji. Nie powtórzyłam słowa wydanie. Brawo ja! Ta książka mnie fascynuje, bo jej odbiór bywa zupełnie skrajny. Niektórzy ją kochają, inni jej nie znoszą i jest akurat tutaj bardzo dużo osób, które mają do niej dosyć Umiarkowane uczucia. I zastanawiam się, jak ja ją odbiorę. Jest to klasyk motywu Dark Academia i z tego co wiem, jest tutaj grupa studentów, którzy na początku tej książki zostawiają czyjeś ciało. Martwe. Także szykuje się niezła zabawa. Oczekuję dużo więcej jednak skupienia na charakterach niż na fabule. I... O Jezu. Czyli to było kupowane w salonie. Jeśli nie wiecie, pracuję w Empiku i te reklamy mieliśmy kiedyś na kasach. I szczerze nie rozumiem, dlaczego ludzie to faktycznie brali jako zakładki, bo nigdy nie widziałam nic brzydszego i wolę używać gumek do włosów, czy nawet jakichś paragonów, czy innych śmieci do zaznaczania. No ale dobra. Ale to biedni, bo wydali więcej kasy. Bez sensu. <laughs> A co do Empika, to Tajemna Historia jest ulubioną książką jednej z moich koleżanek z pracy, więc tym bardziej czuję chęć i większy przymus do przeczytania tej książki, żeby móc ją przedyskutować z tą koleżanką. Mam co do tej książki przeczucie, że ona może mi się nie spodobać i nieco się tym martwię, ale mam nadzieję, że się jednak polubimy. Dlatego muszę jak najszybciej po nią sięgnąć, żeby się wreszcie o tym przekonać. Następna książka, którą tutaj mam, to Fakty muszą zatańczyć od Mariusza Szczygła. Ja tę książkę przeczytałam już w zeszłym roku, bardzo mi się podobała. Pojawiła się, jeśli nie na liście moich ulubieńców, to na liście honorowych wzmianek w tamtym filmiku, bo naprawdę mi się spodobała. Polubiłam się z humorem Mariusza Szczygła i dla mnie wszystkie porady, które są zawarte w tej książce, bo jest to zbiór esejów o pisaniu reportaży, wydawały mi się potrzebne i przydatne. Bardzo podobał mi się sposób, w jaki Szczygieł opowiadał historię, kiedy przytaczał jakieś anegdoty, kiedy sam pisał reportaże, ale także o tych, które opowiadali mu inni reporterzy. Dla mnie jako studentki dziennikarstwa ta książka była wielką frajdą, ale także bardzo użyteczna, także cieszę się, że ją przeczytałam. I teraz cieszę się, że ją mam, bo jest na co popatrzeć. W moim Empiku mieliśmy kilka kopii tej książki, więc specjalnie wystawiłam ją na wystawce, żeby inni również mogli ją podziwiać. I chyba faktycznie podziwiali, bo teraz mamy z jedną kopię, także dobrze, że się sprzedała, ale kurczę, teraz już nie mogę jej wystawiać. Problemy pierwszego świata dosłownie. Kontynuując z motywem reportaży, następnie mam Nadzy nie boją się wody od Matthew Aikins. Jest to reportaż o tym, jak autor zdecydował się uciec z Afganistanu drogą imigrantów razem ze swoim przyjacielem Omarem. Pomimo tego, że Matthew miał wszystkie papiery, żeby swobodnie podróżować, zdecydował się na to, żeby opisać to, jak podróż z Afganistanu do Europy wygląda dla imigrantów, którzy nie mają tego komfortu. I już po tych 50 stronach, które przeczytałam, widać, jak wielką wrażliwość i sympatię Matthew Aikins ma dla Afgańczyków. Styl pisania w tej książce jest naprawdę śliczny, więc mam nadzieję, że ta książka uderzy mnie emocjonalnie i pokaże mi wszystko to, czego wcześniej nie wiedziałam o tym, jak wyglądają przeżycia emigrantów. Kolejna książka również skupia się na trudnym temacie, ale tym razem jest to przemoc domowa. I jest to W domu snów od Carmen Marii Machado, czyli zapis wspomnień autorki z jej toksycznego związku z byłą dziewczyną. Machado opisuje tutaj swój związek i przemoc, na pewno psychiczną, prawdopodobnie również fizyczną, której zaznała podczas tego związku. Ale ta książka przeplatana jest również takimi wstawkami esejowymi, gdzie Machado skupia się na problemach, które ogólnie dotyczą problemów społeczności LGBT i przemocy, która ich dotyka i której również sami są sprawcami. Wydaje mi się, że ta książka może wiele dla mnie znaczyć, jak wreszcie się za nią zabiorę, ale trochę się tego obawiam i odwlekam ten moment w czasie, bo co jeśli jednak mi się nie spodoba? Koszmar. Mam wrażenie, że to będzie bardzo ciężka emocjonalnie przeprawa, ale na pewno będzie tego warta. Dlatego nie mogę z tym zwlekać za długo, bo muszę wiedzieć. I nie mniej trudna książka na koniec z tych książek wigilijnych, czyli Rana pełna ryb od Loreny Salazar Masso. Jest to opowieść o kobiecie, która ma białą skórę, lecz czarnoskórego syna i razem z nim przepływa rzeką Atrato wzdłuż Kolumbii. Ta książka opowiada o jej doświadczeniach, ale również o napadach gangów na okoliczną ludność i o tym, jak wielką ranę to zostawia w ich społeczeństwie. Tu przeczytałam całe 22 strony, natomiast już wiem, że styl pisania jest naprawdę ładny i mam wrażenie, że to również uderzy mnie emocjonalnie i że to będzie bardzo wartościowa lektura, bo dowiem się więcej o temacie, o którym nigdy wcześniej nie słyszałam. Co ciekawe, ta książka powstała jako praca zaliczeniowa autorki na studia z pisania kreatywnego, jeśli dobrze kojarzę. I to jej wykładowcy zachęcali ją do tego, żeby tą książkę wydała i tak się stało. Także słuchajcie, jest nadzieja dla każdego z nas. Mam nadzieję, że ta książka będzie równie piękna jak jej okładka, bo nie oszukujmy się, to był jeden z głównych powodów, dla którego chciałam ją dostać. Natomiast taka historia musi odcisnąć we mnie jakieś piętno i na to liczę. Resztę książek kupiłam już w 2023 roku i wydaje mi się, że wszystkie z nich Wam pokazywałam w ostatnim vlogu, więc tutaj nie będę się bardzo o nich rozwodzić. Pierwsze dwie książki, które kupiłam w 2023 roku, to Bliscy Annie Ernaux, bo stwierdziłam, że skoro już mam lata, to mogę sobie równie dobrze kupić pasujące Wydanie Bliskich. I okazało się, że to Bliskich przeczytałam przed latami, ponieważ jest to zbiór trzech opowiadań o bliskich Annie Ernaux. Nie wiem, ile razy powtórzyłam słowo bliscy w tym zdaniu, natomiast była to straszna ilość. Właściwie opowiadania to nie do końca dobra nazwa na te utwory, ponieważ pierwsze dwa to takie eseje rozważania na temat relacji, jaką Annie Ernaux miała ze swoim ojcem i matką, a trzeci to bardziej list pisany do siostry, która zmarła jeszcze przed jej urodzinami. Nie potrafię zebrać myśli na temat tej książki. Pomimo tego, że Ernaux opisuje tutaj te relacje dosyć suchym językiem i wydaje się, że ona potrzebuje miejsca, żeby to wszystko sobie poukładać w głowie i dlatego ta autobiograficzność jej tekstów jest taka ważna, żeby wszystko zrozumieć i przeanalizować swoje emocje i prawdopodobnie dlatego ten tekst jest taki suchy, pomimo tego, że on nadal wywołuje emocje, bo to, co ona opisuje, to tak uniwersalne doświadczenie, utrata bliskich, ale jakieś takie inne, uderzające. I to chyba najlepsze słowo, którym mogę opisać tą książkę. Trzeba tego po prostu doświadczyć samemu. Jednocześnie z Bliskimi kupiłam sobie Zew Cthulhu od Howarda Philipa Lovecrafta, czyli zbiór opowiadań grozy, w których Lovecraft rozwija swoje uniwersum potworów. Mi się te opowiadania podobały, styl Lovecrafta jest bardzo ładny, natomiast te potwory i te mroczne rzeczy, które pisał, naprawdę mnie straszyły momentami. Zwłaszcza kolor z innego wszechświata, bo jest coś tak przerażającego w nadchodzącej znienacka chorobie i coś tak prawdziwego, że to, co tutaj było opisane, mogłoby mi dać koszmary, gdyby nie to, że ich nie pamiętam, całe szczęście. Na Goodreads widziałam, że te opowiadania mają dosyć niskie opinie i szczerze mówiąc mnie to zdziwiło, bo na mnie dosyć mocno oddziaływały i być może jest to po prostu kwestia tego, że nie jestem obeznana ani z Lovecraftem, ani nie czytam za wiele opowieści grozy, ani nie oglądam horrorów. Być może to o to chodzi, ale podobał mi się ten zbiór, więc dobrze dla mnie. I kolejną książką, którą sobie kupiłam w tym roku i którą aktualnie czytam, jest Baśniowa opowieść od Stephena Kinga. I co jest śmieszne, dokładnie w tym momencie, w którym teraz jestem, była wzmianka o Howardzie Philipie Lovecrafcie i o przedwiecznym złu, które opisywał. Także zabawne, że czytałam te książki w podobnym czasie. W baśniowej opowieści śledzimy Charlie'ego Reeda, który po tym, jak jego ojciec wpada w alkoholizm, zwraca się z prośbą do Boga bądź bogów, żeby wyciągnęli jego ojca z alkoholizmu i w zamian za to Charlie zrobi wszystko. Jego prośba zostaje wysłuchana. Pewnego dnia ratuje starszego mężczyznę po tym, jak spadł z drabiny. Howard Bowditch jest mizantropem, który nie chce mieć nic wspólnego z dzieciakiem z tej samej ulicy, ale ostatecznie przywiązują się do siebie i dzięki niemu Charlie poznaje przejście, studnię do innego świata, w którym staje się protagonistą baśniowej opowieści. I tutaj jest bardzo dużo nawiązań do innych baśni, ale również do tekstów kultury, które są bardziej współczesne. I to może być trochę przytłaczające i szczerze czasami jest trochę za bardzo oczywiste, takie, że autor za bardzo tłumaczy wszystko czytelnikowi, ale przyjemnie się tę książkę czyta. Jak widzicie, jestem trochę za połową i nieźle mi to idzie, patrząc na to, że to jest taki grubas, który prawdopodobnie jest grubszy niż ta Dziwne losy Jane Eyre, do których nie mogę się zabrać od paru lat, ale przynajmniej z tym mi idzie. Dziwne są losy czytelnika, nie wińcie mnie za to. Obecnie to jedna z moich priorytetowych książek, także no mam nadzieję, że niedługo ją skończę. Moja sterta książek się za chwilę zawali. Na szczęście przechodzimy właśnie do dwóch ostatnich książek, obydwóch napisanych przez Hermanna Hessego. I pierwszym z nich jest Wyższy Świat, znany również jako Pod kołami, a drugą Peter Camenzind, którego zaczęłam jakoś w lipcu zeszłego roku i nie przebrnęłam dalej niż pierwsze 40 stron. Ale mam ambicje i zapał do tego, żeby jednak to zrobić w tym roku. Bo musimy kontynuować z motywem Hessego miesiąca i pod koniec tego roku również chcę mieć dylemat co do tego, którą książkę Hermanna Hessego umieścić na liście ulubionych książek roku. Nie mam wątpliwości, że będę miała taki problem, bo Hermann Hesse jest moim ulubionym autorem, Demian jest moją ulubioną książką ever i chcę poznawać ich więcej i mam nadzieję, że któraś z nich będzie następczynią Demiana. Chociaż nie wiem, czy mój sentyment pozwoli czemukolwiek przebić Demiana. I to były wszystkie książki, które chciałam Wam pokazać w tym filmiku. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś ciekawego. W komentarzach możecie mi napisać, jakie książki Wy sobie ostatnio kupiliście albo jakie dostaliście i czy przeczytaliście albo chcecie przeczytać któreś z tych, które tutaj pokazałam. I to było wszystko na dzisiejszy filmik i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!